Szczęść Boże, coś wam powiem. Znacie powiedzenie wierzę w Boga, ale nie wierzę w Kościół? Wczoraj kolejny raz spotkałem się z nim pod jakimś postem, w którym autor pytał, czy byliśmy na niedzielnej mszy. Przychodzą tu na myśl słowa świętego Cypriana: nie może mieć Boga za ojca ten, kto nie ma Kościoła za matkę. Bo jak można wierzyć w Stwórcę, nie wierząc w to, co stworzył? Przecież to przekreśla wszelkie jego działania. On jest niby ważny, ale nie interesuje mnie to, co robi. To się wyklucza. Bo gdyby popełnił jakąś zbrodnię, to byłby na językach wszystkich, ale skoro daje nam coś ważnego i dobrego, to mało kogo to interesuje. Bo co się dokonało na Golgocie? Wśród stojących pod krzyżem ludzi Jezus zauważył dwie ważne osoby, ucznia i swoją matkę. Zauważył tych, których miłował, bo chciał resztą sił przekazać ostatni dar. Czy to nie zasługuje na uwagę i szacunek? Jezus, oddając matkę uczniowi pod opiekę, zarazem powierza ucznia matce i jej trosce. To wspaniale ukazuje, że każdy, kto wchodzi do kościoła, jest otoczony opieką, o ile dostrzeże, że tu nie dzieje mu się krzywda. Pomijając wszelkie grzechy ludzi Kościoła, to co złego jest w słowie, w sakramentach i w przykazaniach? Ja nie widzę tam wad, choć czasem te wszelkie zalecenia są ciężkie do realizacji, bo ja sam się na nie nie zgadzam, ponieważ chciałbym sobie coś odpuścić. A mówiąc o ludziach Kościoła, wcale nie mam na myśli tylko duchownych. Kościół tworzy każdy ochrzczony, a wśród nas nie ma ludzi bez grzechu. Jedynie Maryja była wolna od tego. Dlatego ona jest matką Kościoła, bo wie, jak otoczyć opieką wszystkie niesforne dzieci, które dokazują i buntują się na porządek, jaki w Kościele powinien panować. Dlatego tak wielu ucieka z tego domu Bożego, bo nie chce się dostosować. Woli zrobić sobie krzywdę w duchu źle pojętej wolności, niż przyjąć reguły, które przed bolesnym upadkiem chronią. Maryja była przy tym, jak fundament Kościoła powstawał. Widziała, jak rodzili się pierwsi członkowie tej wspólnoty, jak dojrzewali u boku jej syna. Towarzyszyła we wszystkim, nawet po śmierci Jezusa. W końcu to On jest głową tego wszystkiego. Jest pomysłodawcą, inicjatorem i wiecznym nadzorcą tego dzieła. Bo jest tu obecny, czy nam się to podoba, czy też nie. Możemy się z tym zgadzać albo zaprzeczać. Mogą sobie ludzie mówić, że to bajki, mity bez faktów, czy też inne historie. Właśnie pod krzyżem objawiła się zupełnie inna moc działania, bycia i bliskości niż dotychczas. To nam mówi, że chrześcijaństwo bez krzyża jest bezowocne, a krzyż bez Chrystusa jest nieludzkim ciężarem. Dlatego eliminuje się go z przestrzeni publicznej. Wyrzeka się go i ukrywa, byleby nie raził w oczy i nie budził sumienia. Nawet żołnierze, którzy przyszli upewnić się, że Jezus umarł, mieli jakiś szczątkowy szacunek, bo nie połamali mu goleni, ale i tak musieli zadać cios w jego serce. Bo tak działa człowiek, który sam nie wie, kim jest, a jednocześnie boi się tego, że prawda może być za trudna. Szanuje, ale jednocześnie kąsa.
Obecność pod krzyżem to miejsce naszego prawdziwego narodzenia w łonie Matki Kościoła. W tym miejscu możemy czerpać z Bożej miłości, przeżywać trudy i odzyskiwać siły. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.